Mówią, że syf, mówili, że syf. Nie
Siema, z tej strony Wikt0ro vskyy, to jest kolejny odcinek z mojego stanowiska i słuchajcie, drodzy widzowie, właśnie dzisiaj dostałem prezent bardzo fajny i patrzcie, dostałem właśnie taką oto piękną klawiaturę od Game Birds. Bardzo fajna. Fajnie się podświetla, jestem bardzo szczęśliwy, czekajcie. Czy będzie działało, za chwilę sprawdzimy, wejdziemy sobie na Chroma. I patrzcie, to się wciska, LEDy się włączają, tak. Ale fajnie być tak LED włączony, zajebiście to wygląda. O, tu się da nawet ten. To się nawet da, o, patrzcie, ile rzeczy się... Przepraszam, bo tutaj nie widać. Patrzcie, ile rzeczy się tutaj da. Ło, się jaram tą myszką, dobra. Ja tutaj wchodzę na Google mojego. Wchodzę i coś wpiszę. Tylko już nie wiem, czy będzie widać. Dobra, będzie powinno widać. No, wchodzimy, a do myszki za chwilę przejdziemy. O. Na YouTube'a sobie na przykład takiego wyjdziemy. Wy też wchodzicie na YouTube'a. Tylko nie wiem, czy będzie działał ogólnie mi internet. Co to? Czemu nie chce da? To na razie tak, wchodzicie sobie na YouTube'a. Kurde, tylko nie wiem, czy będzie widać wszystko. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać. Wchodzicie tutaj, wpisujecie wchodzicie, wpisujecie mój ten i tutaj klikacie w subskrypcję i wciskacie i subskrybujecie mnie. No więc to było na tyle do klawiatury. Klawiatura w sumie jest fajna. Posłuchajcie jej brzmienia. Fajna jest, dobra. Teraz przechodzimy do... Czekajcie, muszę sprawdzić, jaki to jest rodzaj myszki, bo już zapomniałem. Nie no, sprawdzimy. Klawiatura bardzo fajna, z tymi ledami się ładnie komponuje. O, tutaj kabel jest, tu za chwilę sobie jakoś poprowadzę. Czas na myszkę. Myszka od Havaka. To jest logo. Ma 6 przycisków. 1, 7. 1, 2, 3, 4, 5. Czekajcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, pomyliło mi się. Ale fajnie się w dłoni ją trzyma. Fajnie się w ją dłoni trzyma. Fajne jest po prostu. Fajne jest, podoba mi się.
A wy co dostaliście pod choinkę? Ja dostałem taką klawiaturę piękną. Jeszcze słodycze dostałem. Taką piękną klawiaturę dostałem. Fajna, fajnie ona wygląda. Nie no, ja myślałem, że jakąś głupią dostanę, ale to jest normalnie fajna. I dostałem jeszcze myszkę. Więc słuchajcie, drodzy widzowie, tak właśnie prezentuje się mój nowy ten, moja nowa klawiatura i moja nowa myszka. Więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku, który będzie dzisiaj. Cześć, o to jest się coś włączyło. Cześć i czołem, papa, nie zapomnijcie o PC, subskrypcji, bo niedługo Sylwester, niedługo stream Sylwester, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć i czołem. Łem, pa, pa.